Witajcie w kolejnym odcinku Vocal Coach. Dzisiaj powiem krótko o pisaniu piosenek. Może się wydawać to bardzo łatwym zadaniem, ale wcale tak nie jest. Nagrałam dwie płyty z piosenkami ludowymi, natomiast moje teksty wciąż leżą gdzieś głęboko w szufladzie. Chciałabym pokazać Wam, co kupiłam podczas tegorocznej podróży. Jest to Songwriter, czyli zeszyt, w którym możecie zapisywać swoje teksty, a także melodie piosenek. Rozpoczyna się on spisem treści, gdzie możecie wpisać tytuł, numer strony swojego utworu. Dzięki temu macie porządek, nie macie chaosu, nie musicie myśleć, gdzie co zapisaliście. Działem bardzo ciekawym jest dział inspiracji. Autor sugeruje, co zrobić, żeby napisać dobry tekst, żeby był naturalny, żeby nie był kopią. Kolejny dział to oczywiście miejsce, gdzie zapisujemy tekst piosenki oraz zapis melodii. Na końcu książeczki znajdują się słowa Toma Waitsa, który mówi o tym, że aby być dobrym tekściarzem, wcale nie trzeba uczyć się pisania piosenek. Wystarczy słuchać melodii, słuchać muzyki. Chciałabym, żebyście posłuchali dzisiaj utworu Daj mi tę noc w aranżacji zespołu Incarnations, który moim zdaniem naprawdę genialnie przedstawił własną interpretację. I tutaj jest dowód na to, że nawet jeżeli tekst jest prosty, całość utworu może okazać się naprawdę bardzo interesująca. Czekam na Wasze propozycje autorskich piosenek. Mam nadzieję, że ten filmik chociaż trochę Was zmotywował do tego, żeby działać. Więc trzymam za Was kciuki i do zobaczenia.